Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony David B dziewięć trzy dziesięć, a to jest ostatni odcinek Zagrajmy w Max Payne jeden. Tak, powtarzamy to trzeci raz, tą gonitwę tej... Horns?
Przyjąłem.
Horn?
Próbuję wylądować.
Horn, właśnie, Horn.
Będzie ciężko.
Mm. I chyba sobie tutaj zaraz walnę quick save'a, bo ginę za często, o tu. I jedziemy z tym koksem. I teraz ta cała banda tutaj wyskoczy na nas.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba.
No! He. Ciekawe, czy on mówi ten Max, bo nie za bardzo go rozumiem. Tak, oglądamy to już chyba trzeci albo czwarty raz.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba.
Ludzie, ile jeszcze razy to będę przechodził? To jest najgorszy moment, jaki może być. Żeby kurde już go przechodzić chyba cztery razy. To jest jakaś katastrofa, albo tak jak powiedzieli w...
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba.
Tak jak powiedzieli w... Zabójczej broni. Kotostrefa.
Startuj.
Ah, ludzie, ogarnijcie się, please. Chcę skończyć już. <laughs> Ja nie mogę.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba.
No, nie, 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 nie. Ah, czekajcie, zaraz to zapiszę. To jest naprawdę uporczywe, uporczywe, uporczywe. Dobrze. Uporczywe, takie... Dobra, tutaj... Nie można teraz zapisać.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba. Startujemy za minutę.
Save. Musimy teraz szybko chyba przebiec. No jak to zrobić?
Nie.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Co ja mam zrobić? Ludzie, co ja mam zrobić?
Start za pół minuty.
Ludzie! No nie mam pojęcia, co zrobić.
Startujemy za piętnaście sekund.
No fajnie, tylko co ja mam tu zrobić?
Dobra, możemy lecieć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No i odlecieli. I co, zginiemy? Jo. Eee, wczytaj. Co ja mam tu zrobić? Co to w ogóle tak łupło? Nie wiem, czy widzieliście, ale tak zarzuciło ekranem.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Nie.
Start za pół minuty.
Ludzie, co ja mam zrobić? Co mam z granatnika w to przywalić?
Startujemy za piętnaście sekund.
W to? Nie mam pojęcia.
Dobra, możemy lecieć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No i znowu polecieli. Jeszcze raz. Tu nic nie ma. Do windy nie można wejść. Drzwi też.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Ja nie przebijam tej szyby nawet. Jakieś przejście. Cokolwiek. Jakaś podpowiedź.
Start za pół minuty.
Nie, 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 nie.
Startujemy za piętnaście sekund.
Czyżby się udało? Wszystkie liny poszły.
Dobra, możemy lecieć. pięć,
Czekajcie, tutaj sobie zapiszę grę. Tutaj.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Zobaczymy, co się stanie. Oby zadziałało.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Co ja mam jeszcze zrobić? Weźcie, czekajcie, wczytam tego quick save'a, który jest tutaj. Teraz tak, szybko idź przebij tą linę. No.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Czemu ja przez to przestrzelić teraz nie mogę? No co jest teraz z tą kratą?
Start za pół minuty.
Jeszcze raz. Czekajcie, może trzeba jednak nacisnąć ten guzik.
Start za czterdzieści pięć sekund.
No patrzcie, teraz nie można przestrzelić tego.
Start za pół minuty.
Tam już jest przestrzelone. A przy snajperce? A może moździerzem? Też nie. Czemu wcześniej przeszło, a teraz nie chcę przejść? Czekajcie, przycelujemy. Wy to widzicie?
Start za czterdzieści pięć sekund.
Coś mi się zbugowało chyba. O.
Start za pół minuty.
Ja nie mogę. Wiecie co? Wiecie co? Czekajcie. Ja zatrzymam tutaj nagrywanie. Jak znajdę sposób, to wznowię nagrywanie, bo to jest naprawdę dziwne. A więc dobrze, jestem z powrotem. Już wiem, jak to zrobić. Szukałem to chyba dwadzieścia minut. O, traf.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Dobrze. I teraz trzeba łupnąć w to moździerzem. Właśnie. O Boże. No i teraz ta wieża runie na ten helikopter. No. Ale odgłosy. No. I wszystko poleciało. O, to było naprawdę ciężkie. Piękny wybuch. Nic po niej nie zostało. Max Payne z granatniczkiem idzie. No i teraz jest te intro początkowe, gdzie Max stoi, ale ze snajperką. On wpada F B I po nas. My załatwiliśmy swoją sprawę. Możemy teraz ginąć. Nie wiem, iść do paki, co chcemy. My załatwiliśmy swoją sprawę.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło.
No, to było w intrze.
I tak się to skończyło. Śnieżyca wydawała się słabnąć. Postrzępione chmury odsłoniły gwiazdy.
A teraz trzyma Uzi.
Maxie Payne, tu komisarz Jim Bravura z policji. Budynek jest otoczony. Rzuć broń i połóż się z rękami za głową.
Odrobinę bliżej nieba.
Hmm. Jakby ktoś nie pamiętał, to to jest tytuł trzeciego rozdziału.
Głosy policjantów zdawały się odległe i przytłumione.
Yy, trzeciej części.
Stój! Policja! Nie ruszaj się!
Duchy przestały mnie dręczyć. Pode mną Nowy Jork lśnił jak brylant na czarnym aksamicie.
Ależ mieliśmy z tobą... Zabierzcie go na komendę! Słyszałeś?
Wooden też tam był. Stał w tłumie, na uboczu. To wszystko nie skończy się, dopóki on nie wyda poleceń. Ale wydaje, byłem tego pewien. Lepiej, żeby to zrobił. Wooden uśmiechnął się z zadowoleniem. To był uśmiech zwycięzcy. Było nas dwóch.
Mhm. Gratulacje! Ukończyłeś grę Max Payne, nowy tryb gry. Nowojorska minuta i twardziel zostały odblokowane. Spróbuj swoich sił. No, właśnie skończyliśmy mój drugi, albo nawet można powiedzieć pierwszy let's play w solo. Mój pierwszy let's play to był... Fu, jaka brzydka tekstura. Mój pierwszy let's play to był w kopie z Rapim. Tak więc skończyłem mój pierwszy let's play solo. Myślę, że wam się podobał. Myślę, że nie przeszkadzało wam to, że grałem na ślepo i niektórych momentów nie, nie pamiętałem. Znaczy nie, nie pamiętałem, tylko nie wiedziałem, jak zrobić. Tak więc następny let's play to jeszcze pomyślę, co zrobić. Bo tak jak um, niektórym mówiłem albo pisałem, ja nagrywam let's playe z gier, w które po prostu mi się chce grać i mam ochotę w nie zagrać tak mocno, tak jak na przykład Max Payne'a mi się zachciało, bo to jest naprawdę wspaniała gra. Mm. No, tak więc to by było na tyle. Mm. Dziękuję wszystkim za komentarze, łapki i oczywiście za wyświetlenia. Tak więc, no i za subskrypcję, jeżeli ktoś przyszedł dzięki tej serii. Tak więc trzymajcie się i do kolejnego let's playa. Cześć!